Siema, jestem Kołtun i witam w kolejnym odcinku z Painkillera. Yy, dawno serii nie było, ponieważ nie miałem miejsca na dysku, a teraz jakoś mi się ostatnio zwoliło. Tak więc kolejna mapa Babel. Tam widziałem komentarze niektórych z was, że pytali się, kiedy będzie odcinek. Jak mówiłem, nie za często będę mógł je wypuszczać, kiedy tylko będę mógł. Dobra, już słychać dźwięki gry. To znaczy mapa się wczytała. Czekajcie, przyciszę sobie to, bo... No bo w sumie... W sumie dam na full i przyciszę sławki. Czasami są ściny, nie wiem dlaczego. Oj, nawet częściej niż czasami. Czy tylko na początku tak było? Strasznie ich dużo. Może tym ich rozstrzelamy. Zachodzą mnie od tyłu, to nieciekawie. Myślałem, że ślepy zaułek. Dobra. Więc wszystko się po kolei kończy, znaczy powoli. Nie mam za bardzo jak z nimi walczyć, jeśli jest ich zbyt wiele. Tam na wieży gdzieś są. Ale wątpię, że z moim skillem trafię. Więc spróbujmy. Chyba trafiłem. Tak. To jak kiedyś mówiłem i powtarzałem to przez jakiś czas, możecie proponować, z jakich gier mogłyby być serie. Nie wiem, czemu go nie trafiam. Nie, z tego na pewno nie. Widzę, że nic nie działa.
No nie wiem. Naprawdę. Z czego by tylko zabić? Bo padł. Dobra. Jakaś amunicja by się przydała. O, o kurde. O, ścinka. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Spowodowane. Nie wiem, jak powiedziałem, ale... Jezu, strasznie ich dużo. Pamiętam, że miałem problem z tą mapą. Oni są niewrażliwi, jak mają tą... jak trafiam w tarczę. Nie mam żadnych bomb? Hmm. Co ja mam? Jakiś prąd. Który się właśnie skończył. No co zrobisz? <laughs> Muszę obczajać dobre momenty. Aha. Naprawdę sorry za te lagi. Że nie lagi, tylko... Po prostu gra staje na chwilę, nie wiem. Myślę, że na początku tylko by tak mogło być, a... Dobra. Dobra, życie sobie wezmę tylko z niego. No i... Czym mogę strzelać? Bo... O kurde, to jakiś... O! <laughs> Chyba nie powinienem z tego strzelać. <laughs> Kurde. Jak dadzą mi od początku, się trochę zdenerwuję. O nie wiem, zobaczymy. O nie, no był zapis przecież, jak wchodziłem do tych piesków. No właśnie tu, nie wiem. A, można z tego spróbować. Zespamimy ich.
Jezus, co to jest? No. Dobra. Hmm. Tu mamy pełny magazynek, nie wiem do czego nawet, bo chyba do shurikenku. Zapis jest gdzieś na dole. Dobra. Znowu pieski. Z oni strzelają tym czymś, co mnie przyciąga. Trzeba im w brzuch nawalać, bo... Co jest, co jest? A, te orzeszki, pamiętacie? W teatrze? Jak je nazywaliśmy? To były chyba orzeszki. Mhm, to więc takie pułapki będą. O, to jest trudne. Pff, dobra, nie pa-, nie wiem, o co chodzi. I wiem, że zaraz mogę zginąć. To ile nam ammo do pistoletu? O kurde, psy z bombami. O, czaszka. Dzięki niej mamy jakieś tam zwiększone obrażenia chyba. Najprawdopodobniej. Znowu ścinka, nie wiem, naprawdę, sorry. Możecie usłyszeć inny dźwięk strzałów niż dotychczas. I dodatkowo mamy obramowanie naokoło postaci czerwone i widać lepsze strzały, kiedy ich trafiają. No, skończyło się. Tak na nich trzeba działać. To nie ma sensu inaczej. Znowu? Oj, zaszli mnie trochę.
Tutaj nie ma za bardzo co mówić, bo jak widzicie, jest tylko strzelanie w nich. Fajnie poleciał. <laughs> Się zaraz amunicja skończy. Ile tych shurikenków? O, bardzo dużo mi zostało, widzę. To jest amunicja. Na górze zapewne jest zapis. O, mam amunicję do tego, tego, właśnie. Dobra, idziemy górą. O kurde! Może użyję tych kart tarota. Nie pamiętam, co one dawały. Już mnie denerwuje coś takiego. Nie wiem, po co te karty zużyłem tak wcześnie. Ale obawiałem się, że po prostu mogą mnie zabić i znowu będzie fail. Dobra, niech będą. Ale... Co się dzieje? Ale dotychczas się spotkałem z największym... Pamiętacie ostatni odcinek? To było coś... Naprawdę. To był taki troll z ich strony. Ja sobie idę po... Po y, zakończenie gry już. Tak, do tego punkciku jasnego i nagle pojawiło się kilku typów. Co jest? Serio? Jezus Maria! Zginąłem. A nie, tak trzeba było... Aha, dobra. Nie da, jest jakaś ucieczka. Tu sobie strzelimy w beczki. Staram się może chociaż odcinek na miesiąc wrzucić. Tak... Zostawić was bez odcinków to... Co to jest za... Nie wiem, jakieś jajo czy co to jest? O Jezus, pieski. Muszę je zwabić tak, żeby były...
To nie jest najlepsza broń do walki. Zaraz chyba poginiemy. Dobra, to jest nasz koniec raczej. O! Yy, nie lubię właśnie dlatego tej mapy, bo jest strasznie trudna. Jeśli mogliście teraz zauważyć. Mam bardzo mało H P, aż siedemnaście. Pozbieram sobie te dusze. Aha. Więc jednak pozbieram na wszelki wypadek te życia, bo pamiętacie ostatni odcinek, troll? Nie, na koniec odcinka. Dobra, tak więc mam nadzieję, że odcinek się podobał. Hmm, kolejna mapa to będzie nasz boss. Zabija sterownie niż pięć minut, na pewno to się nie uda, bo on jest ciężki. Kolejna mapa to wieża, dobra, tak więc jeszcze raz mam nadzieję, że odcinek się podobał. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, no i do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.